Popołudnie z Radiem Opole.
A w studiu już Agata Andruszewska, rzeczniczka Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Opolu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Co dobrego, jeżeli chodzi o obwodnicę Prudnika?
Proszę pana, same dobre rzeczy. Mianowicie złożyliśmy wniosek o wydanie decyzji środowiskowej dla tego zadania. Co to oznacza? To oznacza, że przed nami kolejny etap prac przygotowawczych dla tego właśnie zadania, czyli przed nami oczywiście w kontekście kilkunastu najbliższych miesięcy otrzymanie pierwszej ważnej decyzji administracyjnej dla tego zadania, która ostatecznie definiuje korytarz przyszłej trasy, czyli nowego przebiegu drogi krajowej w tym rejonie.
Czyli co? Bo nie wiemy jeszcze, którędy ona pobiegnie?
Proszę pana, może tak, zacznę od początku. W zeszłym roku spotkaliśmy się z mieszkańcami. Odbyło się tak zwane spotkanie informacyjne, na którym wspólnie z projektantem przedstawiliśmy mieszkańcom kilka wariantów rozwiązań dla przebiegu tej nowej trasy, jaką ma być właśnie obwodnica Prudnika. Biuro projektowe zaproponowało trzy takie rozwiązania. Z tymi rozwiązaniami przyjechaliśmy do mieszkańców, którzy mogli zgłaszać opinie, uwagi. Oczywiście każda z uwag, każda z opinii w uzasadnionych przypadkach została wzięta jako element dalszego procesu prac przygotowawczych. No i właśnie, później biuro projektowe przygotowało tak zwaną wielokryterialną analizę porównawczą dla tego zadania. Czym to jest? To jest taka matematyczna analiza, w której pod kątem technicznym, ekonomicznym, środowiskowym, a także społecznym oraz w zakresie szeregu podkryteriów przyznawane są punkty dla każdego z wariantów. I ta punktacja okazała się największa właśnie dla wariantu pierwszego, wariantu, który został zarekomendowany w tej chwili we wniosku o wydanie decyzji środowiskowej dla tego właśnie zadania.
Który to wariant?
Wariant pierwszy, proszę pana.
<laughs> To nic nie mówi naszym słuchaczom.
Wariant pierwszy, który już przybliżam, proszę pana. Wariant pierwszy, który będzie miał długość 2 km 700 metrów. Wariant pierwszy, którego początek będzie zlokalizowany na obwodnicy Lubrzy w ciągu drogi krajowej numer 40. Będzie rozpoczynał się węzłem. Kolejno będzie przebiegał przez wiadukt nad linią kolejową PKP. Kolejno będzie się łączył z ulicą Skowrońskiego poprzez budowę czterowlotowego ronda. Dalej przewidywana jest na tym odcinku budowa wiaduktu, który będzie przechodził nad budowaną obwodnicą, będzie dociąglał ulicę Jesionkową. Koniec odcinka tego prawie 3-kilometrowego to droga krajowa numer 41, okolice Działek.
Jeżeli chodzi o jakby skalę tego przedsięwzięcia, to do czego byśmy mogli to porównać? Na przykład do obwodnicy Niemodlina?
Proszę pana, nie, obwodnica Niemodlina to kilkanaście kilometrów. No to 1/3, 1/4 obwodnicy Niemodlina. Znacznie mniejszy zakres, ale na pewno istotne zadanie. Dlaczego? Ponieważ każde zadanie obwodnicowe to przede wszystkim taki odpoczynek i bezpieczeństwo dla mieszkańców. Odciążenie, przede wszystkim jeżeli chodzi o ten ciężki ruch, ciężki ruch tranzytowy, który no przebiega, czy przebiegał do tej pory przez szereg miejscowości w naszym regionie. Także obwodnice rozwiązują ten problem idealnie.
A ile takich projektów związanych z obwodnicami jest w tej chwili w realizacji w województwie opolskim?
Proszę pana, szereg zadań już za nami. To już kierowcy widzą, że oddaliśmy wiele, wiele inwestycji.
No to już są zakończone, tak?
To już zakończone. W trakcie budowa obwodnicy Olesna. Tutaj powoli już finalizujemy temat. Myślę, że już w te wakacje kierowcy pojadą tą obwodnicą. Zresztą pierwszym odcinkiem drogi ekspresowej na Opolszczyźnie. Także to takie historyczne wydarzenie za chwilę nastąpi. No właśnie, ale tak, to co na etapie realizacji to jedno, ale szereg zadań jest także na etapie prac przygotowawczych.
Długich i szczegółowych, jak pani przed chwilą nam wyjaśniła.
Tak, proszę pana, bo to okres nawet 8 lat niestety, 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 bo długi okres to też dobre przygotowanie się do realizacji konkretnego zadania. A jakie to są zadania? No właśnie, to są 4 zadania, w tym właśnie budowa obwodnicy Prudnika, zadania z programu budowy 100 obwodnic na lata 2020-2030. Poza budową obwodnicy Prudnika, proszę pana, to jeszcze także budowa obwodnicy Brzegu w ciągu drogi krajowej nr 39, Lędzin w ciągu drogi krajowej nr 46 oraz budowa obwodnicy Sidziny w ciągu drogi krajowej nr 46. Dla tego zadania także złożyliśmy już wniosek do wójta gminy Skoroszyce, wniosek o wydanie decyzji środowiskowej dla tego właśnie zadania.
Który z tych projektów jest najbardziej zaawansowany?
Proszę pana, można powiedzieć, że, bo tutaj nie wspomniałam o obwodnicy Brzegu, dla obwodnicy Brzegu także złożyliśmy do RDOŚ-u wniosek o wydanie decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach. Także zakładamy, że zarówno dla obwodnicy Brzegu, jak i dla obwodnicy, proszę pana, Prudnika oraz Sidziny na przełomie tego i przyszłego roku otrzymamy tą ważną decyzję administracyjną, która z kolei pozwala nam rozpocząć kolejny etap, czyli ogłoszenie przetargu na projekt budowlany i realizację inwestycji. Projekt budowlany umożliwia otrzymanie decyzji ZRID, czyli decyzji zezwalającej na realizację inwestycji drogowej. No i później już to, co lubimy najbardziej, prace w terenie, które są widoczne dla ludzi.
Bo to widać, je tak naprawdę widać dopiero, prawda?
Dokładnie, dokładnie. Dopiero te ostatnie 2 lata są najbardziej widoczne.
Ale w pani wypowiedziach przewija się takie określenie jak decyzja o środowiskowych uwarunkowaniach i to często się pojawia, gdy mówimy o różnego rodzaju inwestycjach drogowych.
Tak, proszę pana, oczywiście, bardzo ważna decyzja.
O co chodzi?
Proszę pana, chodzi o to, na ile realizowana inwestycja w kontekście tutaj akurat w naszym przypadku realizacji inwestycji drogowej ma wpływ na środowisko. Wszyscy chcemy chronić to środowisko, mamy świadomość tego, jak ważne, szczególnie w dzisiejszej dobie to środowisko jest. No na pewno Realizacja inwestycji to pewna ingerencja w to środowisko, ale chcemy, żeby ta ingerencja była jak najmniejsza. Dlatego chociażby na etapie wydawania decyzji środowiskowej przygotowywany jest tak zwany raport o oddziaływaniu na środowisko. To jest taka kilkumiesięczna analiza, w wyniku której chociażby obserwowane są różnego rodzaju migracje zwierząt. Obserwowane jest to, czy na danym obszarze, na którym inwestycja będzie realizowana, występują konkretne gatunki, w tym gatunki chronione.
A jak występują, to co, po inwestycji?
Dlaczego? No właśnie, proszę. No powiem panu tak, że o ile występują chronione, to tutaj nie chcę wchodzić, że tak powiem, w buty RDOŚ-u. Natomiast przy okazji występowania gatunków, które na przykład migrują na trasie, na której ma być położona nowa droga, to tutaj rozwiązaniem, które stosujemy od bardzo wielu lat, są tak zwane przejścia dla zwierząt małych, średnich, dużych. Są to różnego rodzaju przejścia nad obwodnicami, tak, oczywiście one są przygotowane w taki sposób, żeby jakby były naturalnym przedłużeniem tego środowiska, tego miejsca, w którym bytują na co dzień zwierzęta, żeby nie stwarzały pozoru tego, że na dole może się dziać coś takiego jak ruch czy trasa szybkiego ruchu.
Kładki nad, tak? To dlatego one są często obsadzone szpalerem jakichś drzewek, krzaków, prawda?
Dokładnie, są obsadzone drzewami, wokół nich są tak zwane ekrany przeciwolśnieniowe, które mają zachęcać wręcz, żeby wchodziły.
Mhm. Ale nazwijmy rzecz po imieniu, oszukać trochę zwierzęta, prawda?
No troszeczkę możemy tak powiedzieć, ale wszystko dla ich dobra, proszę pana. Dla dobra ludzi, to, co jest drogą, także krajową, no i dla dobra zwierząt, to, co jest przygotowane specjalnie dla nich.
A stosuje się przepusty pod drogą?
Tak, oczywiście również. Tutaj w grę wchodzą już te mniejsze gatunki, jak na przykład płazy. Dbamy o każdego rodzaju zwierzątko, proszę pana, proszę mi wierzyć.
Mhm. A zdarzyło się tak, no, że właśnie poprzez brak pozytywnej decyzji środowiskowej została zablokowana inwestycja? Trzeba było zmieniać trasę?
Znaczy na terenie naszego regionu nie mieliśmy takiej sytuacji. Może ograniczę się do naszego regionu, bo nie chcę wchodzić w kompetencje rzeczników dróg krajowych w innych obszarach, ale tutaj nie mieliśmy takiej sytuacji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oczywiście są ewentualne drobne jakieś zmiany, które ewentualnie wymagają drobnych korekt, ale głównie kwestia dotyczy czy ekranów akustycznych, czy tych ekranów przeciwolśnieniowych, czy właśnie budowy tej infrastruktury dedykowanej właśnie zwierzętom w postaci przejść.
Był taki czas, że właśnie te ekrany akustyczne no, niemal obowiązkowo musiały się pojawiać przy każdym prawie budowanym fragmencie drogi czy obwodnicy zahaczającym o tereny zabudowane. Dalej mamy taką praktykę?
Wie pan co, tutaj zdecydowanie pomiary hałasu, które są prowadzone na etapie prac przygotowawczych, jakby definiują to, w którym miejscu te ekrany akustyczne mają powstać, ale jest też coś takiego już po zakończeniu inwestycji, jak tak zwana analiza porealizacyjna. Ona także nam wskazuje, czy to, co zostało zaprojektowane, to, co powstało, ten pomysł, który powstał oczywiście na bazie pomiarów, czy faktycznie sprawdza się z tym, co mamy już fizycznie wyniesione w terenie i czy nie należy ewentualnie uzupełnić obszaru konkretnej trasy o kolejne elementy tych ekranów akustycznych.
Ale może zdjąć też, bo z punktu widzenia kierowcy to często wygląda tak, że jedzie się przez kilka kilometrów w takim tunelu, spoza którego nic nie widać, prawda?
Proszę pana, ale często te elementy są ładne, zielone.
No, często tak, ale nie zawsze.
Myślę, że przyjemne. Chociaż na pewno przyroda naturalna jest tutaj bezcennym aspektem w trakcie jazdy.
Absolutnie tak. Ale trzeba też zrozumieć jakby pozycję mieszkańców, prawda? Bo to ich to ma chronić przed hałasem.
Dokładnie, przede wszystkim ich.
Bardzo dziękuję za wizytę w studiu. Agata Andruszewska, rzeczniczka Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Opolu, była dzisiaj naszym gościem.
Bardzo dziękuję również.
Cała rozmowa na radio.opole.pl.